Witamy w Toruniu, mieście o bogatej historii i duchowym dziedzictwie. Przed Państwem wyjątkowe miejsce, Kościół Najświętszej Maryi Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i Święty Jana Pawła drugiego. Świątynia, która nie tylko zachwyca architekturą, ale również niesie głębokie przesłanie wiary, pamięci i jedności. Z lotu ptaka ukazuje się majestatyczna bryła kościoła. Dodam tylko, że jeśli jesteś tu po raz pierwszy, witamy serdecznie na naszym kanale. Znajdziesz tu inspirujące filmy o miejscach historii i kulturze. Kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych materiałów. Monumentalna kopuła góruje nad okolicą, symbolizując niebo, ku któremu wznosi się modlitwa wiernych. Nowoczesna forma budowli harmonijnie współgra z otaczającą przestrzenią, tworząc miejsce sprzyjające refleksji i duchowemu skupieniu. Wchodząc do wnętrza, odczuwamy atmosferę sakrum. Przestrzeń została zaprojektowana z myślą o kontemplacji. Światło przenikające przez witraże, subtelne detale architektoniczne i obecność relikwii świętego Jana Pawła drugiego nadają temu miejscu wyjątkowy charakter. To nie tylko świątynia, ale również pomnik wdzięczności za pontyfikat papieża Polaka. Szczególnym miejscem w kościele jest kaplica pamięci, poświęcona Polakom ratującym Żydów podczas drugiej wojny światowej. To wyraz hołdu dla odwagi, miłości bliźniego i niezłomnej wiary w człowieczeństwo. Kaplica przypomina o wartościach, które powinny być fundamentem każdej wspólnoty. Otoczenie kościoła również ma znaczenie. W sąsiedztwie znajduje się kampus Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej, miejsce kształcenia młodych ludzi w duchu odpowiedzialności i prawdy. Tuż obok rozciąga się Park Pamięci Narodowej, przestrzeń, która łączy historię z teraźniejszością, przypominając o bohaterach i wydarzeniach, które ukształtowały naszą tożsamość. Film, który Państwo oglądają, to nie tylko wizualna prezentacja, to zaproszenie do duchowej podróży. Każde ujęcie, każda nuta muzyki, każdy detal architektoniczny, wszystko składa się na opowieść o miejscu, które inspiruje, jednoczy i przypomina o tym, co najważniejsze. Dziękujemy za wspólne chwile. Niech ten obraz pozostanie w sercu jako znak nadziei, wiary i nowej ewangelizacji. Zapraszamy do odwiedzenia świątyni, nie tylko fizycznie, ale również duchowo. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów.